Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj już ogławiam kozłek lekarski tą naszą obcinarką taką tarczową. To pole zarkanowałem chyba dwa czy trzy tygodnie temu i całe te liście już zgniły w międzyrzędziach. Ale i tak najprawdopodobniej będę jeszcze zgrabiał pająkiem te łodygi. Ale to jeszcze zobaczę, zrobię jeden przejazd kombajnem, zobaczę, ile będzie szło na taśmę. Jeżeli będzie szło dużo do przebierania, to po prostu zgrabię to pająkiem. Mam taką obcinarkę i obcina to całkowicie do samego białego, że nic nie widać. Liści, żeby już nie było żadnych poprawek. Hmm. Jeżeli chodzi o kopanie lubczyku, to już kończymy. Tam został nam dosłownie hektar może do wyzbierania, nawet nie. Niestety Anna się nie sprawdziła, jeżeli chodzi o lubczyk siany bezpośrednio w grunt, ponieważ jest, yy, no jest gęsto siany, korzeń jest drobniejszy niż sadzenia i jeżeli bym chciał, żeby nie przelatywały korzenie przez bęben, ten z tyłu, to trzeba włożyć siatkę, ale jeżeli włoży się siatkę, to znowu idzie nać, nawet jeżeli się dobrze przegrabi pole, to i tak tej naci sporo idzie i trzeba dużo przebierać. I całość wykopaliśmy amakiem i wyzbieraliśmy ręcznie. Na chwilę obecną wysuszyliśmy już trzy suszarnie, jeszcze pewnie z cztery nałożymy. Z jednej suszarni wyciągamy prawie dwie tony suchego, w zależności od tego, ilu włożymy. Hmm. No, miejscami był naprawdę ładny, a jednak tam pod koniec pola jest bardzo dobra ziemia i stała tam woda, ponieważ no, melioracja była jaka była. Studnie teraz dopiero przyjechali yy, przepychać. I tam było dosłownie błoto, tam jest jeszcze taka pierwsza klasa z gliną zmieszana. Taki pasek idzie i tam to praktycznie nic nie wyrosło, tam nie zbieramy. Tak jak mówiłem, jest tam glina i jest po prostu problem, że te korzenie wyzbierać ręcznie, bo jest cały oblepiony korzeń. A też już nie chcemy yy, dobijać tego kombajnu, bo już tam łańcuch to jego ostatni sezon najprawdopodobniej. Tak samo będzie trzeba wymienić.
Ewentualnie też myśleliśmy nad y, kombajnem Simon, co kopie się pietruszkę oraz marchew. Mm, nie jestem ciekaw, czy ktoś sprawdzał siebie, bo ja już zorkanowałem wcześniej i przyjechali tu do nas z okolicy sprawdzić. To niestety, jeżeli tam za krótka łodyga została, część podawało, część się ześlizgiwało. I jestem ciekaw, jakby to się sprawdzało, jeżeli jest cała nać, czy się tam nigdzie nie zapycha i czy idzie go wykopać, bo korzeń nie jest yy, bardzo rozkrzewiony, jest zazwyczaj jeden pojedynczy, grubszy. Bo w przypadku sadzonego to też jest inaczej, bo jest sadzony rzadziej, ten korzeń też się rozkrzewia i wtedy przez bęben na pewno by nie przelatywał. Zresztą będę też miał porównanie w przyszłym roku, jaka jest wydajność sadzonego a sianego. Sadzonego jest na pewno większa, tylko jestem ciekaw, czy jest rzeczywiście warto go sadzić, czy lepiej zasiać na hektar dwa i mieć spokój bez sadzenia. No w tym roku i tak najprawdopodobniej wcześniej wszystko wykopiemy, ponieważ w tamtym to początek grudnia już dopiero chyba skończyliśmy kopać i jeszcze w grudniu, pamiętam, sieliśmy pszenicę i na wiosnę nie zapowiadała się zbyt dobrze, ale zdecydowaliśmy ją zostawić i wcale nie odstawała plonem od y, tych sianych w terminie. I w tym roku też jeszcze siejemy pszenicę, tylko tam zgłęboszowaliśmy to pole y, wokół studni. Melioracja też już przeczyścili, więc mam nadzieję, że w przyszłym roku już tam nie będzie stała woda. W tym roku to dosłownie był basen i to na wszystkich polach, gdzie były studnie, wszędzie stała woda. I też teraz tylko wycinam chyba sześć przejazdów, żeby mieć, jak to się mówi, no tylko kawałek chcemy zobaczyć, jak to będzie szło. Tylko wejdę liczę, czy dobrze wjechałem co dwa.
No tak, jest całkowicie ścięty, tylko taka główka. No i my w tym roku najprawdopodobniej i tak będziemy sprzedawać na mokro, już bez suszenia. Wolimy skupić się na lubczyku. I też się właśnie zastanawiamy nad zakupem. Czy jeżeli ktoś też, nie wiem, czy może ktoś próbował, jak są takie te ogławiarki na takie te paski gumowe do selera, czy do innych warzyw. Czy ktoś próbował tym w lubczyku lub kozłku, bo jestem ciekaw, jak to wygląda, bo na pewno yy, bardziej by yy, tą naść przerobiło. Nie trzeba byłoby jej przegarniać pająkiem i też by się tego korzenia trochę nie ścinało. No tylko my nigdy nie próbowaliśmy, a też w ciemno nie będę kupował takiej maszyny. Jednak no, maszyny do warzyw też trzymają swoją cenę. Na tarczami to jednak y, to są chyba do drzewa założone. No wiadomo, jak tam się trafi parę razy kamienia, to też tam te tarcze się zużywają. Chociaż kozłek już był zorkanowany dawno, a już liście od nowa zielone odbija w środku. I też jestem ciekaw, czy może ktoś siał yy, po formownicy bezpośrednio na uformowanych yy, kopcach po formownicy, jak wygląda lubczyk, bo też rozważamy zakup. Bo jednak no, zasadzić nie damy rady tylu hektarów, bo lubczyku nie damy rady sadzić kubełkową, z tego względu, że no, ciężko by było go yy, zasiać w paletkach, bo jest dużo większe ziar, yy, dużo większe nasiona są niż kozłka. To jest takie płaskie, więc ciężko ma przelatywać przez tą maszynkę. Mm, więc jeżeli bym już wrócił do sadzenia lubczyku, to na pewno rozsada byłaby robiona na polu. Chociaż tak dużo szybciej się sadzi niż yy, na przykład taką melisę. To jednak ma się cztery rzędy i co sześćdziesiąt siedem centymetrów. To pola ubywa, bo jednak melis to ubywa tylko taki przejazd za ciągnikiem.
No i też jeżeli ktoś by zamierzał wchodzić w uprawę ziół, to nie radziłbym się skupiać na jednej uprawie, no z tego względu, że no tutaj też jest różnie jak z warzywami. Może rok, dwa lata z rzędu płacić, po czym jest taki spadek ceny, że wychodzi się na zero. A aktualnie koszty suszenia również wzrosły przez te bardzo duże podwyżki prądu. Tak samo jest problem z ekogroszkiem. Ceny są kosmiczne, sto procent było chyba półtora miesiąca temu. Teraz co dwa tygodnie jest około pięćdziesiąt złotych netto na tonie i jest też problem z dostępnością. A jednak jeżeli ktoś suszy, to wie, że bardzo dużo idzie tego opału. I tutaj najprawdopodobniej rozrzucimy jeszcze obornik. Tylko nie wiem, czy w tym roku, czy jeszcze już zostawimy na przyszły tą kupę. Może jeszcze wsiejemy tą pszenicę, zależy o jakiej porze skończymy go kopać. No ale jeżeli tam do końca listopada się wyrobimy, to na pewno to jeszcze zasiejemy pszenicę. Pszenicę siejemy bezorkowo, yy, tym naszym yy, siewnikiem Amazonem. Yy, tylko idzie gruber i tak jest dość głęboko przekopane po kombajnie i nie widzimy sensu tracić czasu na orkę tych pól. A gruberem jeździmy z tego względu, żeby pozostałości przemieszać i wyrównać to pole. A też z lubczyku nic nie nagrałem, najprawdopodobniej już nic nie nagram, bo jak ja zbieram, to tata na bieżąco kopie, a też jest sporo osób na polu i no, nie każdy też by chciał być w internecie, a ja też nie będę latał po polu z kamerką, więc no, staram się nagrywać co mogę, no ale też teraz brakuje czasu, bo mamy akurat bardzo duży natłok. No, także myślę, że to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego, cześć!